Hej, hej, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście znowu Opera i mam w końcu dla was top dziesięć Warframe'ów, które moim zdaniem są najlepsze w grze. I od razu zaznaczam, że jest to lista mocno subiektywna i zawiera w sobie Warframe'y, które być może dla was nie są najlepsze pod różnymi względami, ale ja po prostu świetnie się nimi bawię. Podam wam kilka powodów, dla których sam ich używam i dlaczego znalazły się w zasadzie na liście top dziesięć najlepszych frame'ów według mnie w całej grze. I króciutko je omówię, ale tak naprawdę króciutko, jednocześnie faworyzując je mocno oczywiście, skoro jest to top dziesięć moich najlepszych Warframe'ów. A zatem przechodzimy do miejsca dziesiątego. Jak już widzicie, na miejscu dziesiątym znajduje się Mirage. Dlaczego akurat na miejscu dziesiątym? Pamiętajcie, dziesięć miejsc nie odpowiada w żaden sposób hierarchii, według której wybieram frame'y. To jest po prostu dziesięć frame'ów stojących obok siebie i żaden z nich nie jest mocniejszy od drugiego, ani bardziej faworyzowany. Pamiętajcie jednak, że na dziesiątym miejscu znajdująca się Mirage jest tam dlatego, że w zasadzie po prostu jest dobra do wszystkiego i trochę słaba na wysokich poziomach. Generalizując, jeżeli ją dobierzemy do dobrej misji, to po prostu będzie totalnym zniszczeniem, anihilacją świata. Jeżeli nie możemy się zdecydować, do jakiej misji ją dobrać, to zakładamy na nią jakąkolwiek broń. Bardzo dużo długości trwania czasu i całkiem sporo mocy i dzięki temu jesteśmy po prostu w stanie pokonać każdego przeciwnika. Jak to się dzieje? Sala zwierciadeł po prostu umożliwia nam skopiowanie siebie, a kopie, które mamy obok siebie, będą atakować przeciwnika przy użyciu broni, którą mamy wyciągniętą. Bardzo prosta sprawa. Jeżeli chodzi o przeżywanie, w którym akurat to cierpi Mirage, mamy zaćmienie, które jeżeli stoimy w cieniu redukuje nasze obrażenia, i salę zwierciadeł, która będzie odciągać ataki wrogów od nas. Pamiętajcie jednak, że shotgun po prostu zmiecie naszą makówkę, jednak Mirage musi znaleźć się w top dziesięć, bo po prostu jest ogromnym nukiem, destruktorem, w potocznej mowie nazywanym glass cannonem. Postać po prostu genialna. Kolejnym frame'em, który musi znaleźć się na liście, jest na miejscu dziewiątym Frost. Frost jest o tyle świetną postacią, że potrafi utrzymywać przeciwnika na dystans, a nawet jeżeli przeciwnik się zbliży, to po prostu albo go zamrażamy, albo go spowalniamy, albo walimy go po prostu w ryj, albo odpychamy przy pomocy naszej śnieżnej kuli. Jeżeli nie udało nam się go z jakiegoś powodu zamrozić, jeżeli jakimś cudem podkradł się do nas i musimy na przykład bardzo szybko ochronić naszego sojusznika, ochronić dany punkt, dane miejsce, to rzucamy śnieżną kulę. Wszyscy przeciwnicy, którzy znajdą się w tym momencie w pobliżu rzucana, rzucania zasięgu śnieżnej kuli, zostaną wypchnięci poza jej zasięg. Siła odrzucenia jest na tyle potężna, że przeciwnicy lądują całkiem daleko i muszą się do nas pofatygować jeszcze raz. Zamrożenie, lodowa fala i lawina tylko sprawia, że Frost po prostu nie dopuszcza do siebie żadnego przeciwnika. Dodatkowo ma bardzo dużo tarcz i bardzo dużo możliwości kontrolowania tłumu, co sprawia, że nawet jeżeli przeciwnik do nas strzeli, to będzie i tak mu ciężko nas zabić. Jeżeli jakimś cudem pozbędzie się naszych tarcz, to Frost posiada bardzo dużo pancerza i całkiem spory zasób punktów życia, więc i tak jest w stanie bardzo dużo obrażeń tych wytrzymać. Po prostu jest bardzo dobrą postacią w każdym jednym aspekcie, często używaną przez wszystkich graczy i być może dlatego znajduje się na miejscu dziewiątym, przez to, że nie jest taki dla mnie wyjątkowy. Ot każdy ma Frosta. Dlaczego? Dlatego, że każdy Frosta powinien mieć. Na miejscu ósmym znajduje się jedna z moich ulubionych postaci i jest nią Saryn. Saryn, no cóż, <laughs> jakby wam to powiedzieć, wiecie dobrze, że to po prostu Saryn, ok? If you know what I mean. Jakby nie patrzeć, Saryn oprócz tego, że świetnie wygląda, jest jednym z najlepszych frame'ów, które potrafią walczyć wręcz. Dodatkowo, nie wydaje się, ale jest jednym z najlepszych tanków, które w grze w ogóle możemy spotkać, zdobyć. Oprócz jeszcze tego, jest też świetnym po prostu ogólnie wojownikiem. Jeżeli przeciwnikowi chcemy zedrzeć pancerz, to możemy to zrobić. Jeżeli chcemy bardzo szybko obniżyć mu punkty życia, to możemy to zrobić. Jeżeli chcemy zwiększyć nasze obrażenia, to możemy to zrobić. Co kiedy przeciwników jest dużo, a my chcemy podnieść jednego z naszych sojuszników? Rzucamy lnienie. Co się dzieje? Zostawiamy w miejscu, w którym byliśmy, powłokę, która będzie przyciągać przeciwników do siebie. Jeżeli wykorzystamy odpowiednio mody syndykatowe, to jeszcze dodatkowo będziemy regenerować swoje punkty życia, dzięki czemu po prostu ani toksyna, ani krwawienie są nam straszne, ani wysokopoziomowe misje. Saryn dysponuje całkiem sporą ilością pancerza i z odpowiednim sposobem budowania jest w stanie obniżyć obrażenia przeciwników o pięćdziesiąt procent. Uwierzcie mi, że to całkiem sporo. Dodatkowo oprócz tego, że dysponuje ogromną ilością kombiących się umiejętności i jest bardzo przyjemna w grze, to jeszcze posiada bardzo duży zasób życia oraz energii, dzięki czemu jeżeli chcemy grać wojownikiem, to używamy naszej broni i swoimi umiejętnościami tylko co jakiś czas się wspomagamy w walce. Natomiast jeżeli chcemy z nich korzystać w sposób czysto dla maga i walić przeciwników najróżniejszymi kombosami, i po prostu ich nukować, to też mamy taką możliwość. Saryn jest ogólnie bardzo dobra na zarówno bardzo niskich poziomach i na bardzo wysokich. Jeżeli nie posiadamy jakichś odpowiednich modów i cierpimy na brak pewnych rzadkich modów albo modów prime, to nic nie szkodzi. Wystarczy długość trwania czasu, dużo mocy i zwyczajnie Saryn jest w stanie uczynić nawet z najgorszej broni totalną masakrę. Musi się znaleźć w top dziesięć każdego prawdziwego gracza Warframe. Kolejną pozycją na miejscu siódmym jest Mesa. Jedna z moich ulubionych postaci i często mówiłem wam o tym, że jest moją ulubioną postacią. Dlaczego? Dlatego, że damn, wygląda naprawdę świetnie. Jeden z najlepszych modeli w ogóle w grze. Ale co oprócz tego? Oprócz tego bardzo, bardzo dużo obrażeń. Jeżeli dobierzemy sobie odpowiednio mody do naszych pistoletów i rzucimy rozjemcę, użyjemy naszej umiejętności, czwartej, to jesteśmy w stanie wyczyścić praktycznie każdy rodzaj przeciwników bardzo, ale to bardzo szybko. Na obronach Mesa jest po prostu niezrównana. W długotrwałych przetrwaniach, jeżeli może liczyć na jakąkolwiek osłonę, na przykład od Frosta, albo jakiekolwiek odwrócenie uwagi przeciwników od siebie, jest po prostu totalnym destruktorem. Jeżeli ktoś by się zastanawiał, no dobra, ale ona ma tak mało życia, tak mało tarcz, że w zasadzie chyba nie jest w stanie przetrwać na wysokich poziomach. To nieprawda. Strzaskana tarcza sprawia, że Mesa osiąga dziewięćdziesiąt pięć procent redukcji obrażeń. Nawet jeżeli nie posiada bardzo dużej ilości pancerza i punktów życia, to pamiętajcie o tym, że dziewięćdziesiąt pięć procent redukcji obrażeń jest naprawdę ogromną wartością i nawet na bardzo, bardzo wysokich poziomach przeciwnikom ciężko jest nas zabić tak naprawdę na jeden shot. Reszta jej umiejętności skupia się na tym, żeby zadawać tylko jeszcze więcej obrażeń, więc w momencie, w którym złapiemy się na tym, że obrażenia zadawane przez nas z czwartej umiejętności czy przy pomocy naszych broni są niewystarczające, wystarczy, że odpalamy dwójkę i jedynkę i odpowiednio wykorzystując połączenie tych umiejętności po prostu zmiatamy przeciwników ze swojej drogi. Mesa oprócz tego, że dobrze wygląda, to po prostu musi się znaleźć w arsenale mm, kogoś takiego jak ja, bo zadaje naprawdę świetne obrażenia. Kolejną postacią na miejscu szóstym jest postać czysto nowa, czyli Harrow. Pojawił się niedawno i od niedawna znajduje się w moim arsenale, ale już wkupił się w moje rangi i w moje szeregi. Jeden z najlepszych upiorów, jakie znajdują się w ogóle w grze. Dlaczego? Dlatego, że bez przerwy mamy energię. Eximusy, które wysysają z nas energię, w zasadzie nie mają na nas efektu. Dlaczego? Dlatego, że za zabicie każdego przeciwnika otrzymamy jakąś dawkę energii. Za strzał w głowę, który udaje się nawet z broni białej, dostaniemy jeszcze więcej energii, więc bardzo ciężko Eximusom takim jest nas w jakikolwiek sposób powstrzymać.
Jeżeli spadają nasze punkty życia, bo to się może zdarzyć, Harrow nie dysponuje największym pancerzem, ale za to bardzo świetnymi umiejętnościami i całkiem sporą punk- pulą punktów życia oraz jedną z największych puli mm, zasobów tarcz. Używając pokuty, niby te tarcze niwelujemy, ale pomyślcie o tym, że zabity każdy przeciwnik będzie regenerował nasze punkty życia. Nie da się nas zabić, dopóki będziemy sami w ferworze walki atakować. Więc chyba całkiem fajnie. Jeżeli w jakimś cudem jeden z naszych sojuszników padnie i będziemy musieli go podnieść, to możemy rzucić przymierze, które na przykład w moim przypadku trwa kilkanaście sekund. Sprawia, że nasza postać oraz wszystkie sojusznicze postacie, które nie zostały powalone, będą nieśmiertelne na jakiś czas, a kiedy już staną się śmiertelne, to oprócz tego, że będą miały większą szansę na trafienie krytyczne, to zyskują też szansę na to, że nagle ich bronie będą, które nie zadawały obrażeń krytycznych, będą te obrażenia zadawać. Będą dodatkowo może zadawać pomarańczowe trafienia krytyczne, albo nie daj Boże czerwone. Ilość obrażeń, które jest w stanie wesprzeć Harrow i wywołać w naszych sojusznikach, na naszych przeciwnikach, jest po prostu ogromna. Jedna z najlepszych postaci, która obecnie znajduje się w grze i poświęcono jej bardzo, ale to bardzo ciekawe zadanie, które zresztą możecie zobaczyć na moim kanale. Potępienie sprawi, że przeciwnicy będą stać w miejscu przykuci do podłogi i dodatkowo jeszcze zwiększymy przy okazji nasze tarcze. Jeżeli dobrze będziemy rozgrywać mm, całą grę tą postacią, to uwierzcie mi, że nawet jeżeli stracicie tarczę, to nie jest w stanie was przeciwnik w ogóle zabić. Kolejną postacią, którą mamy na swojej drodze, jest Chroma. Chroma jest jednym z najlepszych, o ile nie najlepszym tankiem, jaki w ogóle znajduje się w grze. Połączenie Strażnika Żywiołów oraz Pancerza Wściekłości czyni z Chromy po prostu niezniszczalnego tanka i niezniszczalnego wojownika. Chroma, dostając obrażenia, zwiększa swój pancerz, zwiększa odporność na obrażenia. Jeżeli będzie dostawał je, jeżeli będzie dostawał obrażenia ciągle, to jeszcze dodatkowo zwiększy swoje obrażenia zadawane przeciwnikom. Matko kochana, w tej, post- w tej postaci jest zawarty cały sens rozgrywki w Warframe. Jeżeli my atakujemy, idziemy na mapę, my atakujemy przeciwników, przeciwnicy będą nas atakować. Jeżeli będą strzelać w nasze tarcze, zwiększą nasz pancerz. Jeżeli będą strzelać w nasze punkty życia, zwiększą nasze obrażenia. Więc będziemy zabijać jeszcze szybciej tych przeciwników. Im szybciej ich zabijemy, tym szybciej zrespią się nowi przeciwnicy, pojawią się na mapie. A im szybciej się pojawią na mapie, tym będziemy mogli zabijać ich więcej, a oni będą mogli do nas strzelać jeszcze więcej. Jedyną granicą są dla nas nullifierzy, którzy swoim bąblem wyłączają nasze umiejętności i dodatkowo jeszcze Wszelkie postaci, które... Znaczy wszelki, wszelcy, wszelacy przeciwnicy, którzy zżerają naszą energię. Musimy mocno, ale to mocno polegać na naszych cooldownach i zwracać uwagę na to, jak dużo czasu nam zostało do ponownego użycia umiejętności. Umiejętności nie rzucają się najszybciej, więc warto by było nie mieć przeciwnika nad głową w momencie, kiedy chcemy rzucić znowu Strażnika Żywiołów oraz Pancerz Wściekłości. Natomiast jeżeli nam się to udaje, jesteśmy w stanie już się przyzwyczaić do tego rzucania umiejętności oraz jakoś kontrolować to, kiedy będziemy te umiejętności rzucać. Po prostu ilość obrażeń, które możemy przyjąć na klatę, jest tak niesamowita, że niejednemu by się to w głowie nie mieściło. Jeżeli chodzi o wizerunek, jego czwartą umiejętność, to jest jedna z najpotężniejszych umiejętności, jeżeli chodzi o farmienie kredytów. Zrzucamy skórę i każdy przeciwnik, którego zabijemy, przy pomocy tej umiejętności zostawi troszkę kredytów więcej, więc dlaczegoż by nie? Kolejną postacią, którą się zajmiemy poza Chromą, jest Nekros, pan nieumarłych, pan ciemności. Postać, która przywołuje, w zasadzie można powiedzieć, że jedna z postaci, które w tej grze będą uważane za druida lub nekromantę. Jedyna, jedna z postaci, które są w stanie przywołać w ogóle miniony do walki. Wskrzesza on przeciwników i zwraca ich przeciwko mm, tym żywym. Kiedy zabijemy przeciwnika, używamy naszej desakracji, która nie tylko jest w stanie jeszcze raz dropnąć z przeciwników dodatkowe przedmioty, dodatkowe surowce, to jeszcze pochłania je. Kiedy pochłoniemy odpowiednią ilość przeciwników, rzucimy cienie nieumarłych, ci przeciwnicy powstaną i będą walczyć dla nas, kontrolowani. Są oni potężniejsi od tych normalnych, więc mamy całkiem niezłą szansę na to, żeby przeżyć. Dodatkowo prowokują jeszcze przeciwników, więc wszyscy ci, którzy do tej pory nas atakowali, mogą być trochę rozproszeni, dzięki czemu jeszcze łatwiej jest, nas, jest nam ich zabić. Im łatwiej ich zabijemy, tym lepiej działa desakracja, która będzie nam dropić coraz więcej kulek energii, kulek życia oraz innych przedmiotów, więc będziemy mogli rzucać nasze umiejętności jeszcze częściej, a dodatkowo czyni to z nas jeden z najlepszych supportów w grze, ponieważ nasi sojusznicy owe kulki też mogą podnieść, no nie? W razie trudnych sytuacji możemy rzucić terror i przestraszyć wszystkich przeciwników, którzy znajdują się w danym obszarze. Kiedy to zrobimy, przeciwnicy będą uciekać jak najdalej od nas, dzięki czemu możemy podnieść naszych sojuszników, czy w ogóle po prostu odsapnąć, odpisać na es em es-a, czy zrobić cokolwiek innego. Pięść duszy wydawałaby się nieprzydatną umiejętnością, jednak zadaje ona całkiem spore obrażenia i odpowiednio rzucona może zniszczyć całkiem sporą ilość naszych przeciwników.
Jeżeli chodzi o top trzy, bo do tego się właśnie zbliżamy, pierwszy z naszej największej trójki jest Loki. Loki jest niewidzialnym zabójcą, który potrafi zniszczyć każdego przeciwnika. Pamiętajcie, jeśli jesteście niewidzialni, zadajecie większe obrażenia. Jeżeli zadajecie większe obrażenia, to nawet krapowata broń, której normalnie nikt by nie używał, będzie całkiem skuteczna. Jeżeli chodzi o wszelakie misje infiltracji, gdzieś gdzie przeciwnicy nie mogą nas zobaczyć, to Loki ma najdłuższą, albo hmm, w zasadzie jedną z najdłuższych niewidzialności w grze. Ale pamiętajcie, jesteście tylko niewidzialni, nieograniczony, macie nieograniczony ruch, prędkość biegu i tak dalej, i tak dalej. Nie, poże- nie jest pożerana cały czas wasza energia, nie musicie wykonywać dodatkowo jakichś dziwnych kucnięć w dziwnym rytmie, jak ma to miejsce w, przy pomocy Oktawii. Jest to jedna z najprostszych postaci do grania. Wciskacie dwójkę, stajecie się niewidzialni i po prostu zabijacie wszystkich przeciwników. Na wyższych poziomach, kiedy tych przeciwników, cóż, nie możecie zabić od razu i wypadałoby, żeby, cóż, nie strzelali do was, tudzież nie strzelali do waszych sojuszników, wystarczy użyć rozbrojenia obszarowego. Co się dzieje wtedy? Przeciwnikom zacinają się pistolety, zacinają się karabiny, wyrzutnie rakiet, których tak nie cierpimy, miotacze ognia i cała reszta broni strzeleckiej. Muszą przerzucić się na broń białą, co w przypadku na przykład Grineer czyni ich praktycznie bezbronnymi, gdzie zadawać będą takie minimalne obrażenia. Jedynym minusem Lokiego jest to, że ma bardzo mało pancerza, tarczy oraz punktów życia. Ogólnie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o czyste trafienie prosto w ryj, jest bardzo słabą postacią, ale zadaje tak ogromne obrażenia i czyni niejedną broń po prostu śmiertelną, że musiał się znaleźć w top trzy. Pamiętajcie, że jeżeli nie zaalarmujecie przeciwnika i go zabijecie jeszcze na dodatek, co jest bardzo łatwe, kiedy jesteście niewidzialni, dostaniecie dodatkowe punkty doświadczenia. Więc czemuż by nie wybrać Lokiego w nasze top trzy? Jeżeli chodzi o drugie miejsce, pojawia się Ember. Dlaczego akurat ta postać? Postać, którą jest łatwo zdobyć praktycznie na samym początku rozgrywki. Właśnie to jest jednym z powodów. Zdobywacie ją bardzo szybko, bardzo łatwo jesteście ją w stanie zbudować. Posiada odpowiedni zasięg, bardzo dobrze kombią się jej umiejętności ze sobą i zadają bardzo duże obrażenia, jeżeli odpowiednio jesteśmy w stanie zmodować Ember. A nie jest to wcale takie trudne, bo wystarczy już trochę mocy umiejętności, trochę wydajności, gdzieś tam jakiś malutki zasięg, mody, które po prostu są bardzo łatwe do zdobycia, czynią z Ember totalnego potwora, smoka ognistego, który jest w stanie zniszczyć każdego przeciwnika. Jak się to dzieje? Używacie czwartej umiejętności, Świata w ogniu, żeby podpalić każdego przeciwnika. Jeżeli macie odpowiednio dużo mocy umiejętności, przeciwnicy, którzy zostaną podpaleni, będą Można powiedzieć, że zestunowani. Zaczną się gdzieś tam w panice próbować drzeć ryja i będą próbować się ugasić. Zajmuje im to czas i nie będą do nas strzelać przez ten czas, nie będą nas również atakować. Więc chyba całkiem nieźle. Ember nie potrzebuje dużej ilości pancerza, tarcz oraz punktów życia, ze względu właśnie na to, że po prostu pozbywa się bardzo szybko przeciwników. Odpowiednio zbudowana do setnego poziomu przeciwników radzi sobie z nimi tak szybko, że najczęściej po prostu widzimy tylko punkty doświadczenia, a nie widzimy nawet samych ciał przeciwników. Jeżeli byśmy mieli jakiekolwiek problemy i nie mamy na przykład wszystkich modów, nie zadajemy odpowiedniej ilości obrażeń, zawsze możemy użyć akcelerantu. Akcelerant sprawia, że wszystkie nasze obrażenia ogniowe będą zadawały jeszcze większe, więcej obrażeń. Każdy przeciwnik naznaczony akcelerantem będzie otrzymywał dodatkowe obrażenia od żywiołu ognia. Pamiętajcie, że w Warframe jest bardzo dużo ognistych broni i odpowiednio zbudowana Ember z wykorzystaniem odpowiednich broni jest po prostu niszczycielem światów. Możecie wyobrazić sobie Ember, która ciska po przeciwnikach ogniem, ciska po przeciwnikach akcelerantem na dużym obszarze i jeszcze wykorzystuje Ignisa. Mm, po prostu marzenie. Pamiętajcie też o tym, że jeżeli użyjecie akcelerantu na przeciwnikach, to wszystkie sojusznicze obrażenia, które będą mm, obrażeniami od ognia, czyli jeżeli nasi sojusznicy mają Ignisy, czy inne bronie ogniste, czy na przykład w drużynie znajdują się inne Ember, huh, już wiecie, jak to działa. Wiecie, jak działa matematyka, więc akcelerant jest jedną z najlepszych w ogóle umiejętności w grze. Cała reszta jej umiejętności skupia się na tym, żeby jak najszybciej rozwalić przeciwnika. Czy to solowo przy użyciu kuli ognia, czy to masowo przy użyciu ognistego podmuchu. Przeciwnicy, którzy nawet nie zostaną zabici i dojdą do was, będą stać cały czas w płomieniach, ponieważ ognisty podmuch pozostawia za sobą krąg płomieni. Ogólnie rzecz biorąc, Ember jest bardzo łatwa do zbudowania we wczesnej fazie gry, bardzo potężna w każdej jednej fazie gry, a im więcej mamy rzadkich modów, tym po prostu bardziej nam to punktuje. Im więcej mamy broni ognistych oraz więcej modów do tych broni, tym jeszcze stajemy się potężniejsi. Ogólnie rzecz biorąc, postać do wszystkiego, na każdą mapę i nikt nie będzie wam płakał, że wybraliście złą postać, na tej mapie się nią nie da grać, nie troluj, nie będę z tobą grał, czy cokolwiek takiego innego. Cebulandia po prostu nie wchodzi w grę. Jeżeli chodzi o nasz top jeden. Pierwszą postać, o której myślę, kiedy tylko przychodzi mi na myśl Warframe, kiedy ktoś mi mówi, może byśmy zagrali w grę i nie jest nią Tomb Raider, to jest oczywiście mój ukochany Oberon. Wersja Prime jest po prostu mm, cudowna. Trochę więcej pancerza, trochę więcej tego, śmego i owego. Generalnie chodzi o to, że Oberon jest według mnie jedną z najlepszych postaci po reworku.
Kiedyś Oberon był, umówmy się, dobrą postacią. Teraz jest po prostu prześwietny. Używany bardzo rzadko i często niedoceniany przez nowych graczy, często też niedoceniany przez graczy, którzy już zjedli wszystkie rozumy na tej grze. Dlaczego? Nie mam zielonego pojęcia. Czyni ze wszystkich postaci w drużynie postacie, które nie mogą zginąć. Nie dość, że będzie ich leczył non-stop, zwiększa jeszcze dodatkowo twardo ich pancerz, czyli nie jest to zwiększenie pancerza o sto procent. Super, mam szesnaście pancerza, będę miał trzydzieści dwa, dalej zginę od jednego pocisku. Nie! Jeżeli mam szesnaście pancerza, to Oberon jest w stanie dodać mi na przykład pięćset punktów. I po przekroczeniu pięciuset punktów pamiętaj całe życie, że będziesz otrzymywał obrażenia zmniejszone o pięćdziesiąt procent. Co może być lepszego? Jak to co? Nie dość, że będziesz otrzymywał zmniejszone obrażenia, to jeszcze możesz stać się przy pomocy modów syndykatowych nieśmiertelny. Fakt, efekt występuje co dziewięćdziesiąt sekund, ale umówmy się, nie będziesz musiał marnować wskrzeszeń, jeżeli sojusznicy do ciebie nie dojdą. A ta umiejętność nie ma po prostu zasięgu. Wystarczy, że poczekasz, aż Oberon rzuci na ciebie tą daną umiejętność i będzie nie dość, że zwiększał twój pancerz, to jeszcze regenerował punkty życia bez przerwy, non-stop, nieważne gdzie się znajdziesz. Nie chcesz tego? Każdy chciałby mieć w drużynie Oberona. Gdyby jeszcze jakimś cudem był w stanie odnawiać naszą energię, byłby najpotężniejszą postacią w Warframe. Co kiedy ktoś się do ciebie zbliży? Nic. Po prostu masz dużo punktów życia oraz pancerza. Jak przeciwnicy mają cię zabić, kiedy masz siedemdziesiąt pięć procent redukcji obrażeń? No to będą na bardzo wysokim poziomie. Dobra, niech będą. Wtedy używasz ciosu albo rozliczenia. Dlaczego? Nakładasz na nich status radioaktywny. Przez dwanaście sekund przeciwnicy będą atakować sami siebie. Niech się sami wybiją. Na wysokim poziomie zadają całkiem spore obrażenia. Więc masz przez dwanaście sekund czas podnieść swoich sojuszników, użyć tacek energii, zastawić na nich pułapkę, spozycjonować się lepiej, włączyć systemy podtrzymywania życia, czy zrobić cokolwiek innego, co tylko możesz sobie w grze sam wyobrazić. Oberon jest jedną z najlepszych postaci w ogóle w grze, a dla mnie obecnie najlepszą postacią, jaka w grze jest dostępna. To był mój top dziesięć najlepszych postaci, które według mnie trzeba mieć w Warframe. To jest najlepszy roster, jaki mógłbym sobie wybrać i jeżeli miałbym grać tylko dziesięcioma postaciami, jakimś cudem, to właśnie byłyby one. I na czele stałby Oberon. W opisie filmu, znaczy, przepraszam, w komentarzach do filmu wrzućcie swoje top dziesięć Warframe'ów, bo jestem bardzo ciekaw, z jakich frame'ów najbardziej i najchętniej korzystacie. Kogo zabralibyście na każdą misję? Jeżeli mielibyście być na bezludnej planecie, W kosmosie, to jakie dziesięć Warframe'ów zagwarantowałoby wam przetrwanie? Ja wam serdecznie dziękuję, mam nadzieję, że ten materiał wam się podobał. Pamiętajcie o tym, że jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz, to subskrypcja byłaby wielce wskazana. Jeżeli natomiast jesteście naszymi stałymi oglądającymi, to pamiętajcie o tym, że ten kanał jest tworzony tylko i wyłącznie dla was. Ja wam serdecznie dziękuję, do zobaczenia już wkrótce, trzymajcie się ciepło i powodzenia!